Z Ewangelii według świętego Łukasza. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Taki święty zwyczaj Jezusa Chrystusa. Nie tylko święcić dzień święty w synagodze, ale także aktywnie uczestniczyć w modlitwie przez głośne czytanie i komentowanie słowa. Ja myślę, że bardzo wielu z nas, którzy tworzymy tą wspólnotę kilku słów o Słowie, mamy już w sobie dojrzewające pragnienie, żeby ogłaszać Słowo Boże. Jeżeli słyszysz, że Bóg wzywa cię do proklamowania czytań, do głośnego wypowiadania słów Bożych w świątyni, to nie lękaj się ani chwili. Idź do swojego proboszcza i poproś o taką możliwość. Czytanie głośno Słowa Bożego, czytanie Go w wspólnocie, to bardzo umocni Twoją wiarę. Bądź gotów, Pan Cię wzywa. Do zobaczenia jutro.